Witajcie na kanale Pawelaco, kanał narzędziowy. W ostatnim moim filmie prezentowałem oto te nożyce do blachy na akumulator X dwadzieścia V Team, ale obiecałem Wam, że porównamy sobie oba te urządzenia, a to są nożyce do blachy na dwieście trzydzieści woltów, pięćset pięćdziesiąt watów. W zasadzie pudełko, wielkość wygląda bardzo podobnie, również wagowo. No, oba urządzenia mają swoje wady i zalety. Niewątpliwie zaletą tego narzędzia akumulatorowego jest to, że nie pląta nam się tutaj nigdzie kabel i również gdzieś na jakiejś drabinie, na jakiejś wysokości ten kabel nam sieciowy nie przeszkadza. Oczywiście sieciowe urządzenie ma inną zaletę, mianowicie to, że nie trzeba ładować żadnych akumulatorów i po prostu jest to praca taka ciągła, długotrwała. Tu oczywiście możemy mieć w zapasie drugi akumulator, no ale takie akumulatory to sami wiecie, że to są nietanie, nietanie rzeczy. Tutaj również w zapasie mamy klucze imbusowe oraz ten wałek tnący zapasowy. Jeżeli możecie, to napiszcie mi, z jakich urządzeń pasują do tego Parkside'a te wałeczki tnące. A porównajmy sobie je wizualnie teraz, oba te urządzenia. No, z akumulatorem teraz to urządzenie jest cięższe, to jest bardziej takie lekkie. Te korpusy tutaj, zobaczcie, to jest identyczna konstrukcja. Takie same mocowania. No i tak pracuje sieciowa. To jest oryginalny dźwięk. Nie przyciszam teraz tego dźwięku. Na pewno teraz bardzo mocno zbiera ten mikrofon, także będzie hałas. A tak akumulatorowa. Myślę, że to ma znaczenie, bo po prostu ta wydajność urządzenia sieciowego będzie o wiele większa.
Bo czuć, że ten silnik po prostu ma dużą moc, pięćset pięćdziesiąt watów i tutaj zasuwa. A tutaj mamy na maksa, tu nie ma żadnych regulacji obrotów silnika. Akumulator jest w pełni naładowany. No i to jest taka po prostu spokojna, delikatna praca. To jest wałek zapasowy z akumulatorowej, a to jest wałek zapasowy z sieciowej. Po prostu to jest wszystko jedno i to samo. Jedynie tutaj w tej akumulatorowej ten otwór jest tutaj większy trochę. A sprawdźmy teraz, jak to pracuje. Oczywiście jest test na moim kanale, ale teraz takie porównanie z tą sieciową. No to taka blacha. Dobrze pracuje, dobrze tnie, w swoim tempie oczywiście. A teraz sieciowa. No sami widzicie, co tu dużo mówić. Jest to tempo, no niebo a ziemia. A pamiętacie tą piłę moja twoja, która tutaj ujawniła to, że to jest po prostu niedokręcone i w środku ten wałek też był niedokręcony, poluzowany, temu przestało ciąć. Spróbujmy uciąć tą. Ta piła nie ulegnie zniszczeniu, tak jak już mówiłem, po prostu to jest do pewnego projektu przygotowanie, ale sprawdźmy jeszcze raz po dokręceniu akumulatorową. No niestety ten wałek się w środku już musiał tutaj poluzować. A weźmy teraz tą sieciową. Dokończymy tu dalej.
No po prostu akumulatorowa jakby nie daje rady, nie ma siły na, na to. No niestety muszę rozkręcać już tą akumulatorową i pewnie dociskać ten wałek tnący. Przekładnia ta sama, po prostu siła w silniku, napęd robi swoją robotę. No i tak to wygląda. Trzymajcie się, cześć. No sprawdzę przy tej akumulatorowej, czy tutaj się to luzuje, czy to znowu no rusza się ta głowica. To znaczy, że się poluzowało. No jak to się poluzuje ta głowica, no to już później nie chcę ciąć. No ale też nie mogę tutaj przekręcić, bo przekręcę gwint i wtedy już w ogóle będzie poluzowane całkiem. No z tego co widzę, to ładnie tnie, takie blaszki elegancko. Grubsza blacha to już ma problem, bo się właśnie luzuje, mimo że to jest mocno dokręcone. No i dużo mamy tego odpadu oczywiście.